Dzisiaj mam taką książeczkę Krzysztofa Kryzy.
Ach, znajome nazwisko.
Krzysztof Kryza, Wielkopolanin, prawda? Człowiek, który bardzo dużo podróżuje i te podróże nie wyglądają tak w sposób taki normalny jak większość, czyli wsiadają w samolot, lecą do jakiejś pięknej, prawda, rezydencji czy ewentualnie hotelu i tam wypoczywają.
Mhm. Tak.
Krzysztof Kryza to jest taka osoba, która potrafi za $20 przeżyć cały dzień, który dociera do wyjątkowych miejsc. Zwiedził Chiny, zwiedził już, ci powiem, żebym nie była, Afrykę, Mongolię i Tybet. Tutaj jest książka, która wpadła mi niedawno w ręce, Wyspy Koralowe, miejsce, które ja osobiście chciałabym zobaczyć. Pomyślałam sobie, że przed wakacjami to głupotą jest, kurczę, czytać książkę, prawda? Taką jakąś o wakacjach, o wyjazdach. Przecież lepiej polecieć, nie?
No lepiej.
Lepiej polecieć i zobaczyć.
<laughs> Zabierz się z panem Kryzą. Musisz porozmawiać.
No ale wiesz, nie jestem zwolennikiem i przynajmniej do tej pory nie byłam zwolennikiem czytania, tylko konkretnych wyjazdów.
Wojażowanie, tak.
Tak, co się okazuje? Wyspy Koralowe przekonały mnie, że można siedzieć w fotelu, popijać kawę i też być na wyspach.
I być na wyspach?
Dokładnie tak. Książka jest napisana bardzo drobnym drukiem, czyli zawiera bardzo dużo treści. Takiej naprawdę treści, rzekłabym o wszystkim.
Mhm.
Dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że on oprócz tego, że podróżuje, mieszka z tymi ludźmi, poznaje ich obyczaje, ich tradycje, on jakby z nimi żyje, prawda? On codziennie zapisuje swoje notatki, robi codziennie odnośnie dnia, robi dużo, tak właśnie jak mówiłam, zdjęć, które są na końcu tej książki.
Mhm. No, piękne zdjęcie.
Bo tak naprawdę to książka też nie wymaga aż tylu zdjęć w trakcie czytania, ale o, widać przepiękne zdjęcia.
Ale kolorowy świat też. Mhm. Mhm, mhm.
To jest wszystko z jego podróży, czyli nie jest tutaj gołosłowny, rzeczywiście w tych miejscach wszystkich był i potrafi opisać. Co mi się podoba w tej książce? To, że on w obecnym czasie opisuje jakby taką teraźniejszość tych ludzi, ale wraca bardzo często do historii.
Mhm.
Bo jak wiemy, trudno powiedzieć cokolwiek o kraju, czy na przykład o wyspie, czy o jakimś morzu, czy w ogóle o jakimś zabytku, jeżeli nie znamy historii tego, prawda?
Mhm.
I tak jest tutaj przy Wyspach Koralowych też. Na Oceanie Spokojnym, prawda?
Sieć wysp, które tutaj pan w przepiękny sposób opisał. Cudowne takie opisy, nad którymi możesz siedzieć godzinami. Po prostu pracy kobiet, które tam, o polowaniach, o dzieciach. No i to jest takie, tak jakbyś tam siedziała, jakbyś krok w krok za nim szła, prawda? Jakbyś to mogła oglądać na żywo i to jest właśnie magia tej książki, wiesz? Ja nie myślałam, że kiedykolwiek książka taka właśnie mnie tak wciągnie, bo wydawałoby się, że to jest niemożliwe, tak? A jednak się tam znajdujesz.
Czyli to wynika z pasji autora i tej jego systematycznej pracy codziennej, nie?
Dokładnie tak. Cudownie napisane, tak, tak, tak.
Że nic mu nie umyka, wszystko potrafi potem...
I tutaj tak naprawdę jest dużo takich rzeczy, o których byśmy nie pomyśleli. I tych kulinarnych, prawda, i tych głodowych też, <laughs> bo dużo takich, tak, takich ciekawostek, które on poznawał na co dzień, z którymi on jakby się spotykał.
Aha. Aha. <laughs> Różnie bywa.
I to na pewno nie są wakacje w hotelu, przy basenie, prawda?
Aha.
To są wakacje, gdzie on podróżuje i opisuje swoje spotkania z tubylcami, gdzie on idzie pieszo, potrafi przejść pieszo ileś i o tej takiej gościnności też tych ludzi, prawda?
Mhm, mhm.
O tym, w jaki sposób sobie wzajemnie w tych trudnych niekiedy sytuacjach i warunkach pomagają.
Mhm. Mhm.
Także nie jest to opisane to piękne życie kolorowe takie, aczkolwiek to też jest piękne życie, prawda, dla tych tubylców, ale mimo wszystko patrząc jakby oczyma Europejczyka, my to troszeczkę inaczej spostrzegamy.
No na pewno, na pewno. On jest blisko nich, jest jednym z nich z czasem, prawda?
Także dokładnie tak.
Mhm.
Najczęściej jest właśnie jednym z nich. Mieszka te opisy szukania noclegu.
Mhm.
<laughs> To jest nie...
Niesamowite, ale odważny człowiek w sumie.
Tak, tak, bardzo odważny i to jest jedna z jego wielu wypraw, no bo generalnie tych wypraw było więcej, ale ja nie czytałam żadnej poprzedniej jego książki, jakoś nigdy mi nie wpadła w ręce. Natomiast Wyspy Koralowe, no to jest moja taka pierwsza styczność z jego literaturą, ale taką ciekawostką jest to, że w internecie, na YouTubie możemy spotkać aż 58 filmików nakręconych do tej książki.
Aha.
Dokładnie w odcinkach, które można obejrzeć i tutaj pokrywają się, prawda, z niektórymi właśnie opisami, z tymi pięknymi zdjęciami i zapewniam Cię, że filmiki są równie piękne jak te zdjęcia, takie wyjątkowo inne.
Mhm, mhm. Mm. No to żałuj, bo zdaje się, że pan Kryza jest często, bywał często gościem biblioteki ze swoimi spotkaniami i wydaje mi się, że tutaj nawet promował tę książkę.
No właśnie nie miałam okazji, tak.
My ją też mamy w zbiorach i
Nie miałam okazji go tutaj spotkać i naprawdę żałuję.
no to poprosimy być może.
Żałuję, bo myślę, że człowiek jest godny jakby zaproszenia na takie spotkanie, bo czytałam, że on tak naprawdę to promuje się właśnie na tych spotkaniach, też spotyka się z ludźmi, żeby im to na żywo opowiadać.
Aha.
Nie miałam okazji i jeżeli pominęłam gdzieś to spotkanie, to naprawdę żałuję, bardzo żałuję, bo myślę, że jeżeli książka jest tak dobra, no to spotkanie na żywo musi być równie dobre, prawda?
Żałujesz. No na pewno jeszcze takie bliższe spotkanie z autorem.
Tak.
Jest gościem Śremskiej Biblioteki. No wiesz, wystarczy po prostu powiedzieć i być może, że wiesz, jeszcze ktoś, <clears throat> kto sięgnął do książki, a nie miał okazji poznać pana tutaj z tych naszych spotkań, to może to jest możliwe.
Mhm. No ja właśnie chciałam zaproponować tą książkę na wakacje dla osób, które nie podróżują, które nie wyjadą, tak?
No. Mhm. Nie wyjadą na Wyspy Koralowe.
Ja podejrzewam, że też nie, więc poznałam jakby Wyspy Koralowe.
No, ja też nie. <laughs>
No nie mówmy nigdy, prawda? Bo nieraz się takie sytuacje zdarzają.
No tak, nie zarzekajmy się, bo kto wie.
Niemniej po przeczytaniu tej książki na pewno będzie wiele chętnych osób, żeby się spotkać, tak na żywo porozmawiać i to nie tylko o Wyspach Koralowych.
Z autorem.
Ja myślę, że o wszystkich jego podróżach, prawda, bo muszą być wyjątkowe podróże.
O wszystkich jego podróżach. Mhm, mhm.
Dla mnie takie podróże są po prostu zazwyczaj od strony tej bardziej wygodnej, prawda, gdzie lecimy, mamy przewodnika, pan nas zaprowadzi, pokaże, wytłumaczy.
No to tak większość z nas, no tak.
A tu się okazuje, że takie mieszkanie między tymi ludźmi też może być wspaniałą formą nie tylko wypoczynku, prawda, ale poznawania świata i tak, i chyba w ten sposób raczej poznamy bardziej wyspy, aniżeli właśnie z tej strony turystycznej.
Mhm. No tak. Poznawania, tak. Mhm. Mhm, mhm.
Także naprawdę wyjątkowa książka, mimo że ten druk jest bardzo drobny i w pierwszej chwili mnie troszeczkę przeraziła ta białość kartek, której nie lubię, ale rzeczywiście warto czytać.
Mhm, mhm. Aha. Mhm.
Polecam, naprawdę polecam jako taki jakby odskocznie od domowych obowiązków w czasie wakacji.
I od naszych realiów w sumie tutaj, tych krajobrazowych, nawet krajobrazowych, nie?
No na pewno, zdecydowanie, tym bardziej, tak, tak, nie tylko, prawda, ale fantastyczna.
No. Tak, tak. No to pięknie.
Tak jest kolorowa i tak piękna jak okładka. Tak jak wrócimy z podróży, tak, to możemy przeczytać tak, o manipulacji.
Z Wysp Koralowych, tak? Usiądziemy. <laughs> Wrócimy jakby do Europy. <laughs>
To w takim razie do zobaczenia.
Miłych wakacji.